Huzar Bike Academy to akademia kolarska zbudowana na bazie rowerowych widełek. Po jednej stronie mamy akademię dla najmłodszych, dla dzieci ze szkół podstawowych z miasta i gminy Sobótka. Tutaj sprawa jest prosta. Przy współpracy z klubem kolarskim KS Ślęża Mat Sobótka oraz szkołami na terenie miasta i gminy Sobótka prowadzimy zajęcia w grupie dzieci z klas 4 do 6 podczas wybranych lekcji WF przy obecności nauczyciela i naszych trenerów. Przyjeżdżamy do danej szkoły w umówionych godzinach, przywozimy sprzęt, kaski i wszystko, co jest potrzebne do przekazania dzieciom podstaw kolarskiego rzemiosła oraz zarażenia ich pasją dwóch kółek. W dalszej kolejności projekt zostanie rozwinięty na treningi w weekendy poza szkołą, a w czasie wakacji wyselekcjonowane podczas zajęć w szkołach dzieci dostaną rowery do domów i będą regularnie ćwiczyć pod okiem trenerów Akademii. Współpracujemy również przy organizacji zawodów dla dzieci. Po drugiej stronie mamy Akademię dla dorosłych. Chcę w tym miejscu stworzyć unikalny projekt oparty na mojej osobie i wiedzy zdobytej w ciągu 21 lat mojej kariery. Polega to na tym, że w wyznaczonych dniach każdy chętny, który wcześniej dokona zgłoszenia, przyjeżdża do wyznaczonego przez nas hotelu, w którym zameldowani są wszyscy uczestnicy konsultacji. My organizujemy Wam cały dzień, czyli ćwiczenia przed śniadaniem, trening główny na rowerze, masaże, pomoc mechanika, ćwiczenia przed kolacją, a nawet pranie, żeby nie tracić niepotrzebnie sił. Wszystko to, co ja jako kolarz zawodowy mam zapewnione na zgrupowaniu z moją ekipą Bora Argon 18. Najważniejsze, myślę, w tym wszystkim jest to, że osobiście biorę udział w każdym treningu, jak również w porannych i wieczornych ćwiczeniach, uczestniczę w niektórych posiłkach oraz prowadzę konsultacje indywidualne z każdym chętnym uczestnikiem. Mówiąc krótko, staram się przekazać jak najwięcej wskazówek dotyczących kolarstwa, diety, ćwiczeń dodatkowych i ogólnego życia kolarza. Jeśli komuś mój sposób działania odpowiada, możemy się umówić na dalszą współpracę, gdyż oferuję również swoją pomoc jako trener personalny. Mam 2 lata, żeby przekonać siebie i ludzi, że warto iść w tym kierunku. Mam dość tułaczki po świecie, a bardzo bym chciał związać swoją przyszłość z tym projektem. Po pierwszej konsultacji, która odbyła się pod koniec marca, jestem bardzo optymistycznie nastawiony do tego projektu. Docierają do mnie głosy zadowolonych uczestników, deklarujących powrót na nasze szkolenia w kolejnych terminach. Te dwa projekty, to jest Akademia dla Dzieci i Akademia dla Dorosłych, na środku się zazębiają. Jedna działa w kooperacji z drugą, gdyż przez najbliższy czas zyski z Akademii dla Dorosłych będą przekazywane na prawidłowe funkcjonowanie Akademii dla Dzieci. Tak więc każdy uczestnik szkolenia w ramach Huzar Bike Academy staje się małym sponsorem Akademii dla Dzieci. Z punktu widzenia marketingowego dla sponsorów również jest to bardzo korzystne połączenie, gdyż jeden produkt trafia do dwóch grup odbiorców. Sponsor Akademii dla Dzieci trafia jednocześnie do odbiorców zainteresowanych Akademią dla Dorosłych.